Siema! O tym, że Magnus Carlsen jest najlepszym szachistą na świecie, raczej nie muszę was przekonywać. Ma najwyższy ranking, przez wiele lat był mistrzem świata w szachach klasycznych. Natomiast wczoraj miał miejsce Titled Tuesday i z ciekawości sprawdziłem sobie, jak mu poszło i w oczy rzuciły mi się dwie partie, które pokazują, że Magnus Carlsen potrafi złamać wszystkie zasady i wystarczy jeden malutki błąd i stajecie w pozycji, w której wygrać się już nie da. Także zachęcam do oglądania, ponieważ obie te partie chciałem wam pokazać i zobaczmy, jak Magnus Carlsen radzi sobie z niżej notowanymi rywalami. Jedna z partii to będzie partia z zawodnikiem niecały ranking 2600, czyli powiedzmy mój poziom, natomiast druga partia to partia z arcymistrzem, który ma ranking powyżej 3000 na Chess.comie, a potrwała ona ledwo 20 ruchów, więc lecimy. Pierwsza partia, Magnus Carlsen gra kolorem czarnym, no i zobaczcie, w jaki sposób potrafił on oszukać swojego przeciwnika, pomimo tego, że komputer mówi, że Magnus praktycznie nie umie grać w szachy, bo nastąpiło D4, skoczek F6, goniec G5, czyli wariant Trompowskiego, no i tutaj Magnus zdecydował się na posunięcie C5, przeciwnik przepchnął, nastąpiło D6, skoczek C3, H6, goniec sobie wrócił, no i teraz Magnus robi coś, co jest mega dziwne, ponieważ w debiucie niby trzeba wyprowadzać figury, niby trzeba zabezpieczyć króla, no i walczyć jakkolwiek o centrum. A co robi Magnus? Losowo pcha pionka na G5, co wygląda absurdalnie, no bo nawet komputer tego nie lubi, a po drugie, no po co? Co Magnusowi dało to, że zagrał G5, poza tym, że prawdopodobnie już nie będzie mógł zrobić krótkiej roszady? Okazuje się, że miał on plan, ponieważ po ruchu goniec D2 nastąpiło goniec E7, goniec G7, białe zagrały E4, skoczek poszedł, został wyprowadzony, A4, skoczek E5, no i białe dały szacha na B5. I to jest początek błędów koloru białego, ponieważ Magnus Carlsen wcale nie zasłania się gońcem, wcale nie decyduje się wycofać swojego skoczka, tylko on rozumie, że skoro już popchał te pionki, to on w zasadzie może sobie losowo ruszyć królem na F8. I wygląda to absurdalnie, wygląda to trochę tak, jakby grał zawodnik czarnymi, który jeszcze nie do końca rozumie, jak działają szachy, no bo wyszedł sobie skoczkami, zagrał H6, zagrał G5, no nie wygląda to tak, jakby miał grać najlepszy zawodnik na świecie. Ale skoczek F3. Goniec G4, białe zagrały goniec E2, nastąpiła wymiana, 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 wymiana. No i komputer tutaj jest bezlitosny i mówi, że białe mają praktycznie dużo, dużo lepszą pozycję. Po 13 ruchach komp mówi, że jest ponad plus 1. No i faktycznie mogłoby się wydawać, że pozycja dla koloru białego jest bardzo fajna. Natomiast Magnus nie boi się. I pomimo tego, że ma króla zderoszowanego, pomimo tego, że jego wieże nie mają jak wejść do gry, przeciwnik ma pełną kontrolę nad centrum, to czarny gra hetman B6 i atakuje tego jednego pionka. I teraz kolor biały mógł zagrać dosłownie cokolwiek. Można było zagrać B3, można było sobie tego pionka obronić skoczkiem, natomiast grający białymi wymyślił bardzo ciekawy plan. A mianowicie wymyślił on, że zagra wieża A3, Bo jak przeciwnik zbije, to zagra on wieża B3, zbije pionka na B7 i król w centrum oraz wszystkie figury koloru białego będą po prostu zabezpieczone, więc nastąpiło wieża A3. Magnus zbił. Nastąpiło wieża B3, hetman C2 i wieża B7. I wiem, widzicie ocenę silniczka i silnik mówi, że jest to delikatna przewaga koloru czarnego, ale najlepsze jest to, że to wszystko działa tylko i wyłącznie dlatego, że Magnus Carlsen ma tutaj jeden ruch, który jest lepszy od innych. I wygląda on absurdalnie, wygląda on wręcz tak, jakby był to ruch nielegalny, bo Magnus Carlsen gra ruch skoczek G4. No wygląda to głupio, przecież można tego skoczka za darmo zbić. I białe, żeby nie przegrać tej partii, już w tym momencie muszą podjąć kluczową decyzję. Musiałyby wycofać swojego hetmana, ponieważ po biciu skoczek wraca, wszystko się broni i komputer mówi, że tutaj pozycja jest koło równości. Natomiast grający białymi nie zrozumiał, że jest to jakiś wielki problem, dlatego zdecydował się zbić. I to już sprawia, że Magnus Carlsen przechwytuje inicjatywę, bo bije na C3, nastąpiło zbicie, zbicie, król E2. Niby widać, że ten król jest w centrum, więc mogą być kłopoty, ale na dobrą sprawę wydawać by się mogło, że sam hetman przecież nie będzie atakował tego króla. No można dawać różne szachy, ale co z tego, samym hetmanem nie zamatujemy. Chyba że jesteśmy Magnusem Carlsenem, to wtedy zagramy serię najlepszych ruchów i dzięki temu wygramy partię, ponieważ nastąpiło tutaj hetman C4, najlepszy ruch, hetman D4, najlepszy ruch, król idzie na E2 i teraz Magnus wybiera jeden z lepszych ruchów, jakie ma, a mianowicie pomimo tego, że ten król stoi tutaj na F8 i wygląda głupio, to on idzie do przodu. I dzięki temu połączyły się wieże, białe zagrały jeszcze wieża D1, czarne zbiły kolejnego pionka, nastąpiło bicie na E7. Przez chwilę mamy sytuację, gdzie wydaje się, że to czarny król jest w opałach, ale znowu Magnus Carlsen gra najlepsze posunięcie. Jeżeli tylko pomyliłby się, to jakieś H4 i to czarne będą w opałach. Ale czarne grają najlepiej. Wieża E8, pyk, pyk. No i ta pozycja już jest przegrana, ponieważ czarne nie dość, że mają jednego pionka więcej, pionka, który jest wolny, to dodatkowo ten król jest osłabiony, nastąpiło F3 jeszcze, wieża poszła na B8, wieża dała szacha, no i w zasadzie w następnym ruchu po ruchu hetman C2, grający białymi, pomimo tego, że jest to CM, pomimo tego, że coś tam umie grać w szachy, no to pod presją się załamał. I to wszystko było tylko dlatego, że ten król ustawił się na F8, potem wszystkie figury weszły do gry i w odpowiednim momencie nastąpiło skoczek G4. Ale możecie sobie pomyśleć, no dobra, spoko Tomeczku, znalazłeś jakąś partię, gdzie Magnus zagrał z ziomeczkiem 2500 i się tutaj chwalisz.
Dlatego teraz przechodzimy do kolejnej partii, która jeszcze lepiej pokazuje, jak dobrze warianty i wszystko to, co się dzieje na szachownicy, jest w stanie policzyć Magnus Carlsen i to w partii, w której ma on mało czasu. Ponieważ nastąpiło tutaj D4, skoczek F6, skoczek poszedł na F3, czarne zagrały B3, B6, nastąpiło goniec G5, więc w sumie coś bardzo podobnego. No i tutaj zobaczcie, że grający białymi miał na początku mało czasu. Nie wiem do końca, o co chodziło, może się spóźnił na gierkę, może coś innego, może to jest bóg chess.comu. Natomiast okej, bo czarne ustawiły się tutaj w taki sposób, że po prostu no, białe mają przewagę. Białe mają większą kontrolę nad centrum, zaraz jeszcze nastąpiło goniec D3 i E4, więc ta pozycja dla białego na pewno jest trochę bardziej przyjemna. Oczywiście komputer tutaj coś znajduje i mówi, że czarne tutaj są ok. Natomiast czarne zrobiły po prostu roszadę, nastąpiła roszada i czarne zdecydowały się zbić na D4. Nastąpiło bicie. No i tutaj wydawać by się mogło, że Magnus Carlsen jest w stanie zdobyć pionka, ale okazuje się, że grający białymi to wszystko policzył prawdopodobnie na czasie Magnusa Carlsena i policzył, że jeżeli zbijemy na E4, że niby po odbiciu zdobędziemy tutaj na H4 i zostaniemy z pionkiem, to po biciu białe zbiją tu, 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 tu i w tym momencie białe grają ruch wieża E1 i wywierają presję po linii E. Prawdopodobnie obaj zawodnicy to wszystko policzyli, no i faktycznie tej presji jest bardzo dużo, szczególnie że zaraz białe będą mogły zagrać ruch skoczek D2, F3 i zdobyć tutaj figurę, więc Magnus Carlsen musi grać bardzo ostrożnie, pomimo tego, no, że widzimy ocenę silnika i widzimy, że tutaj czarne może mają delikatną przewagę, ale muszą grać jedyne posunięcia. Magnus Carlsen gra D5, nie jest to jakiś trudny ruch. Nastąpiło skoczek D2 i teraz Magnus robi to, w czym jest niesamowity i co pokazuje, jakim on jest geniuszem moim zdaniem. No bo co grozi kolorem białym? Wcale nie grozi to, że zdobędziemy tutaj pionka, tylko grozi ruch F3. I trzeba się przed tym bronić. No wiele osób kolorem czarnym zagrałoby tutaj ruch typu błędny. Natomiast Magnus Carlsen znajduje, że może zagrać posunięcie F5. I no wygląda to dziwnie, no bo przecież białe mogą tutaj zdobyć figurę. Ale to był ten szwindel, który Magnus Carlsen zobaczył dużo bardziej z daleka niż jego przeciwnik, ponieważ okazuje się, że po ruchu F3, co nie nastąpiło, czarne mogą zagrać tak i po biciu mogą zbić tutaj, tutaj i odbić tę figurę. I to wszystko było przez Magnusa Carlsena policzone i ta pozycja była dla koloru czarnego wygrana. Natomiast dlatego białymi gra zawodnik bardzo silny, bo on to wszystko widział.
I zobaczył, że może zagrać ruch hetman B3. Cały czas tej presji jest dużo, teraz już ruch typu hetman B4 nigdy nie będzie wchodził w grę, dlatego czarne zagrały hetman F7, no i tutaj białe okazuje się, że mają bardzo dobrą pozycję, jeżeli tylko zachowają spokój, wycofają swojego gońca i zagrają ruch F3. Natomiast grający białymi zdecydował się to zbić, bo zastawił na przeciwnika inną pułapkę, a mianowicie po odbiciu białe mogą zagrać wieża bije E4 i jak nastąpi odbicie, to jest ruch goniec C4. Więc tak białe zrobiły. Ale problem jest taki, że Magnus Carlsen ma tutaj tylko jeden ruch, który zapewnia mu przewagę. I tym ruchem wcale nie jest hetman F2, bo to jest to, co obaj zawodnicy prawdopodobnie policzyli wcześniej, a mianowicie po odejściu, pomimo tego, że czarne mają figurę pionka więcej, to ta pozycja dla czarnego wcale jakaś super nie jest, bo presji jest bardzo dużo i nawet jeżeli król sobie odejdzie, to po ruchu wieża E7 zauważcie, jak ta wieża się aktywizuje. Grozi jakieś wieża F1 kiedyś. Mogą być kłopoty. Natomiast Magnus Carlsen zagrał w tym momencie najlepszy ruch i chciałbym wam wytłumaczyć, jakim cudem ten człowiek jest w stanie takie ruchy znajdować w kilka, kilkanaście sekund, bo dla mnie to jest niepojęte. Magnus Carlsen na partii blicowej gra ruch, którego prawdopodobnie ja nawet nie pomyślałbym, żeby zagrać na partii klasycznej, mając na przykład pół godziny na zegarze jeszcze. Natomiast jest to ruch najlepszy, bo czarne grają C5. I okazuje się, że białe praktycznie nie mają dobrej odpowiedzi, ponieważ to, co grozi, to po prostu widełki. A jak nastąpi bicie, to jest skoczek C5, atak tutaj, atak tutaj, atak tutaj. Dlatego białe nie znalazły jedynego posunięcia, które tutaj jeszcze daje im szansę na utrzymanie pozycji, tylko zdecydowały się zagrać ruch hetman A2. Natomiast problem jest taki, że teraz po ruchu C4 grający białymi po prostu się poddał. 21 ruchów, gramy kolorem białym, mamy ranking 3057 i przegrywamy partię. To jest niesamowite. I problem polega na tym, że teraz jeżeli goniec sobie gdzieś odejdzie, to stracimy na F2, stracimy tutaj i przegrywamy. Dlatego w tej sytuacji jedynym ruchem dla białego, który musiałby znaleźć w kilka sekund, byłoby zagranie hetman C2, bo teraz po C4 możemy się wrócić i wszystko nam się broni, a bicie tej wieży nigdy nie wchodzi w grę, no bo to białe wygrywają. Natomiast tego grający białymi nie znalazł i w taki sposób Magnus Carlsen niszczy sobie chłopów. Nieważne, czy masz ranking 2500, czy masz ranking 3000, czy jesteś Hikaru Nakamurą, Magnus Carlsen jest w stanie zniszczyć cię w kilka, kilkanaście albo kilka, 20, 30 ruchów i to jest niesamowite. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara.